Spotkania literackie à l'antenne. Podcast książkowy Muzeum Emigracji w Gdyni. 6-8 listopada 2020 roku. Ludwika Włodek. Gorsze dzieci Republiki. O Algierczykach we Francji. Na ruchliwym zwykle o tej porze bulwarze Ménilmontant jest puściej niż zwykle. Jakby wszyscy, którzy normalnie tędy przechodzą, weszli do ciągnących się wzdłuż ulicy kawiarni i barów. Szczęśliwcy, którzy przyszli najwcześniej, siedzą przy stolikach w wielkim ścisku po 5, a nawet po 8 osób. Nad nimi zbici w ciasne, wciąż pęczniejące grupki stoją ci mniej zapobiegliwi, którzy dołączyli w ostatniej chwili. Także nieliczni przechodnie przystają przy kawiarnianych ogródkach i jak cała reszta wpatrują się w jeden punkt. Umieszczony we wnętrzu lokalu ekran telewizora. Trwa mecz Francja-Dania. Ostatnia rozgrywka reprezentacji przed wyjściem z grupy na Mistrzostwach Świata w Rosji w 2018 roku. Przy każdej akcji francuskiej tłum się ożywia, przy każdej duńskiej zamiera w wyczekiwaniu. Jest to tłum typowy dla okolic Ménilmontant, kolorowy i wielobarwny, jak cała dzielnica, dwudziestka. Kiedyś była tu biedna, ludowa dzielnica, w której osiedlali się imigranci przyjeżdżający do pracy w fabrykach położonych na obrzeżach Paryża. Dziś nieco się zgentryfikowała. Co elegantsze i przystojniejsze mieszkania w tutejszych wielkomiejskich kamienicach pozajmowali paryscy burżuje ze starych francuskich rodzin, którzy osiedlają się w tej okolicy, żeby zademonstrować lewicowe, tolerancyjne wobec różnorodności poglądy lub zwyczajnie dlatego, że jest tu nadal taniej niż w prestiżowych dzielnicach bliżej centrum, takich jak Jedynka czy Ósemka, gdzie się wychowali i gdzie nadal znajdują się wypchane złoconymi antykami mieszkania ich rodziców. Zapraszamy do wysłuchania podcastu z Ludwiką Włodek. Rozmowę poprowadzi Marcin Mindykowski. Muzeum Emigracji w Gdyni. Znajdziesz nas na Spotify i YouTube.